Takie turnieje organizujemy dla naszych tancerzy, dla naszych uczniów. Co rok odbywają się 4 takie turnieje. Dzieci od najmłodszych, od dzieci w wieku 5 lat do tancerzy klasy sportowej E i D rywalizują w swoich grupach wiekowych na swoim poziomie, zdobywają punkty. Z każdego z turnieju punkty są sumowane i na koniec w czerwcu, na zakończenie roku szkolnego mamy efekt wyłanienie mistrzów w danej kategorii wiekowej.
Jaki rodzaj tańca prezentują?
Wszystkie pary, które tutaj się prezentują, to oczywiście pary tańca towarzyskiego. Są wśród nich takie pary, które jeszcze tańczą rekreacyjnie, czyli właśnie te początkujące i pary właśnie sportowe. W pokazach również prezentujemy inne formy taneczne, ponieważ włączają się też tancerze, którzy trenują hip-hopa, z tym, że to są formy już takie pokazowe, jako przerywniki taneczne.
Dlaczego taniec jest tak ważny?
Ważny na pewno jest ważny i istotny, ponieważ no, taniec towarzyszy nam całe życie, w wielu sytuacjach życiowych. No, nie ma osoby, która nie miałaby okazji znaleźć się gdzieś w sytuacji tanecznej, gdzie trzeba będzie umieć się zachować, trzeba będzie umieć zatańczyć. Także i dyskoteki, i bale różnego rodzaju. To wszystko powoduje, że no, chcemy się uczyć, tańczymy i myślę, że coraz więcej osób chętnych do tańca, coraz więcej osób tańczących, coraz więcej dzieci tańczących jest w naszym mieście.
Warto zainwestować w taniec?
Jak najbardziej, jak najbardziej, ponieważ jeżeli byśmy mówili o jakiejś inwestycji, jeżeli dzieci mają talent, to już jest jakieś inwestowanie w talenty, jak najbardziej trzeba te talenty rozwijać. W tej chwili taniec nie jest tylko dla elit, nie jest to sprawa związana z wielkimi kosztami, także ta inwestycja od strony finansowej wcale nie jest taka duża, ponieważ są pewne zasady, które ograniczają stroje taneczne, które są skromne, które są dostosowane do wieku dzieci. Także na pewno większą inwestycją będzie właśnie to, żeby wykorzystywać talenty dzieci.
Patrząc też na względy zdrowotne.
A jak najbardziej. Jak najbardziej ruch, wiadoma sprawa, ruch to zdrowie. Wiele osób, które i to wśród dzieci, osób dorosłych, które mają jakieś schorzenia, powiedzmy kręgosłupa, płaskostopie, no jest to również z tego względu wskazane, żeby ćwiczyć, żeby te partie, które są słabsze, żeby je roztrenować. Także z tego względu, no i oczywiście dla siebie, dla kondycji, dla dobrego samopoczucia, bo przecież nie tylko taniec towarzyski, ale różne formy inne taneczne, typu zumba, latino aerobik, to wszystko, co u nas w szkole tańca jest i dla dzieci, i dla dorosłych. To jest bardzo aktywny, bardzo intensywny ruch. Można troszeczkę przy tym zrzucić zbędnych kilogramów, wymodelować sylwetkę, także wiele, wiele aspektów jest bardzo korzystnych.
Na pewno bywa Pani na różnych imprezach. Potrafimy tańczyć?
Tak, potrafimy tańczyć w tej chwili, no już od kilku lat ten rozwój tańca w Polsce widać. Potrafimy, jesteśmy już narodem, który umie się bawić, tym bardziej, że coraz więcej bali wróciło do kalendarzy imprez, prawda? Wiele bali, bale sportowców, bale VIP-owskie różnego rodzaju, dla różnych grup społecznych. Także to w pewnym sensie, no nie powiem, że zmusza, ale powoduje, że musimy potrafić i potrafimy. Troszkę tylko może gorzej jest z odwagą, bo każdy praktycznie potrafi zatańczyć, ale nie zawsze wierzymy w siebie i nie zawsze potrafimy to pokazać. Często w sytuacjach tanecznych są osoby, które są bardzo skromne i boją się wyjść na parkiet. To jest jedno, co jeszcze Polacy w sobie powinni umieć przezwyciężyć, żeby pokazać, co potrafią.
Dzieci, które uczą się w waszej szkole, odnoszą sukcesy międzynarodowe czy na terenie Polski?
Tak, począwszy od dzieci w tym wieku, ponieważ rozpoczynają naukę dzieci w wieku 5 lat. Proces ten nauki jest bardzo długi, także dopiero te efekty, sukcesy uzyskuje się po kilku latach. Mamy przecież parę, jedyną w tej chwili w Gorzowie parę S-klasową, to jest klasa S, to jest najwyższa międzynarodowa. Są to mistrzowie województwa, okręgu lubuskiego w tańcach latynoamerykańskich. Uzyskują oni również w turniejach międzynarodowych bardzo wysokie pozycje, są w czołówce Polski. Także, ale to jest długi proces, to jest kilkanaście lat pracy, żeby aż tak dobry wynik uzyskać. Także te pary klasy A, klasy S, jakie posiadamy, to są takie dzieci, które zaczynały tak jak ci dzisiejsi uczestnicy turniejów w wieku 5, 6, 7 lat.
Cars, handlebars, bicycles for two, broken-hearted jubilee. Parachutes, army books, sleeping bags for two, sentimental jamboree. Bye, bye, says the sign in the shop window. Why, why, says the junk in the yard. Da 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 da. Candlesticks, building bricks, something old and new. Memories for me and you. Bye.
Zdecydowałam się zapisać ją na kurs tańca towarzyskiego, ponieważ widziałam, że jako dziecko miała dryg do tańca, lubiła tańczyć, lubiła muzykę i zdecydowaliśmy się na taniec towarzyski, również dlatego, żeby poprawić motorykę dziecka, żeby miała też jakieś zainteresowanie. Okazało się, że to był trafiony pomysł.
Pomożemy troszeczkę, proszę Państwa. W półfinale zobaczymy tylko połowę z tych par.
Can any of you really take it? Well, you all may have the goods. The question ain't if I should take a little, break a Shake a little, make a little. Let me see the next line. I want some candy for my eye. I don't wait for Mr. Right. What I want is someone to unite. Well, you all may have a good. The question ain't if I should. Take a little, break a little, shake a little, make a little. I love you, and I love you too. Why is it so hard to choose? I just want all of you. Oh, I love you, and I love you too. Why is it so hard to refuse all of you? Have you ever seen a melody, melody, melody?